Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne ryby na czytaniu ogólnym na miesiąc grudzień bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, za chwilę przejdziemy do rozkładu. Po rozkładzie jedna karta z przesłaniem anielskim, ale zanim rozkład, tradycyjnie przypominam, to jest czytanie ogólne. Nie z każdym zarezonuje, bo każdy z Was ma inne życie, inną jego historię. Wybierajcie tylko te karty, które Wam pasują, resztę odrzućcie. Zachęcam do odsłuchania filmu z Waszym znakiem ascendentalnym. Być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. No dobrze, to zaczynamy. Talia potasowana, już ją przekładam i zaglądamy w grudzień, moje kochane rybki. Zaczynamy. Energia, z jaką rybka wkroczy w miesiąc grudzień. Wisielec. Co lub kto pomaga bądź przeszkadza? Król kielichów. Wasze działania w miesiącu grudniu. As monet. Kto lub co odchodzi do przeszłości? Król monet. O kim, o czym rybka myśli? Jaki ma plan na grudzień? Siedem buław. Połowa miesiąca. Arcykapłanka. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli jak wy czujecie, postrzegacie tą sytuację, w której jesteście, wasze nastawienie. Trzy kielichy. Poczucie humoru, najważniejsze. <laughs> Czynniki zewnętrzne i ich wpływ na was, otoczenie, znajomi, rodzina. Słoneczko, super. Obawy bądź nadzieje. Piątka mieczy. Tak, i moi drodzy, koniec miesiąca. Królowa mieczy.
No dobrze, w tle mamy rycerza kielichów. <clears throat> Poprzesuwam troszeczkę, bo jak zwykle pierwsze czytanie zaczynam od Was, to nie mieszczę się z kartami. Już chwileczkę. <clears throat> Mamy rycerza kielichów, proszę. No dobrze, ładny miesiąc przed Wami. Świetne relacje w rodzinie, w pracy. Te rybki, które szukają pracy, podpiszą w połowie miesiąca umowę, moje kochane. Jeżeli macie pracę, będzie przedłużona umowa, kontrakt, co najmniej o dwa lata. Zdane też świetnie egzaminy. Może bronicie pracę, bo siódemka buław, bronić się, nie dać się. Uzyskać ten papier, ten dokument. Będzie. Będzie, będzie jakaś też ważna sprawa sądowa pozytywnie załatwiona. Dużo radości, dużo spokoju. Bardzo wypoczniecie sobie w grudniu. I zakończą się jakieś odwlekane ciągle sprawy. Dobrze, dlaczego jest piątka mieczy? Czego wy się obawiacie? Może jest właśnie jakiś konflikt, jakiś spór, w którym bierzecie udział. Karta śmierci. Czy to się zakończy dobrze, czy źle? Czy coś w tych kwestiach się zmieni? Siódemka buław. O co wy tak zabiegacie? Rycerz monet. Być może jakieś pieniądze, które wam się należą już od dłuższego czasu. Może gdzieś tam dochodzicie swoich spraw właśnie na drodze sądowej. Może jakiś komornik wreszcie tutaj uzyska jakieś środki dla was. Może zaległe alimenty, zaległa wypłata, pieniądze z odszkodowania, ewentualnie wreszcie wyjedziecie i ten odkładany, planowany od dłuższego czasu wyjazd dojdzie do skutku. Arcykapłanka jeszcze. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Wyjaśnienie jakiejś sprawy. Wieża. Nagle sytuacja się rozjaśni, nagle coś się wyjaśni, nagle wyjdzie na jaw jakaś tajemnica, jakiś sekret. I co jeszcze z tą wieżą? Dziewiątka mieczy. Skończą się stresy i zmartwienia, moi kochani. Dobrze. Zaczynamy od wisielca. Mamy wisielca i króla kielichów, który pomaga dobrą radą, wsparciem, pomocą. Eee, tu może też chodzić o zdrowie, zwłaszcza ryby, które mają problemy z gardłem, krtanią, ewentualnie przygotowują się do jakiejś operacji. Wy się boicie tego zabiegu, ale nie bójcie się, zwłaszcza jeżeli to dotyczy kręgosłupa, ewentualnie jakieś zabiegi chirurgiczne związane z operacją kości, biodra, Składanie, tak, kości tego typu. Wisielec. Na coś się decydujecie po długim, długim, długim zastanawianiu, bądź takim odkładaniu tego na potem, ale tutaj lekarz mówi, proszę pani rybko, albo pani pójdzie i zrobi ten zabieg, albo na przykład przestanie pani chodzić, albo nie wiem, straci pani czucie w ręku, albo coś innego, prawda? Więc tutaj już naprawdę nie ma śmichów, chichów w tej trójce kielichów, tylko bierzemy się do roboty. Niektóre rybki będą odwieszać działalność gospodarczą, ewentualnie po długim wyczekiwaniu wreszcie znajdą tą fajną pracę, gdzie będą mogły się spełniać, realizować. Praca w spokojnej atmosferze, to co lubicie, w czym się dobrze odnajdujecie. Praca z pasją. Ko- robię to, co kocham. Robię to, w czym czuję się świetnie. Tutaj może być coś związane z medycyną. Yy, wreszcie wyczekiwany wyjazd na urlop. Niektóre rybki być może w grudniu sobie właśnie zrobią przerwę w pracy i z ukochaną osobą gdzieś sobie wyjadą, wylecą, nie wiem, będą się relaksować, delektować wypoczynkiem. Wasze działania as monet. No, te, które chcą znaleźć pracę, tą pracę znajdą. Te, które chcą przedłużyć umowę, kontrakt, jak najbardziej. Tutaj mamy króliczka, więc może marzycie o powiększeniu rodziny. Możliwa ciąża, moje kochane rybki, to takie niespodziewane jak grom z jasnego nieba. No i po co się stresujecie? Po co o tym myślicie? Po co się martwicie? Będzie dobrze. Rycerz monet to też jakieś transakcje, wydatki, ale też wyjście z jakąś ofertą, propozycją, więc może być tak, że Wy komuś będziecie chcieli coś zaproponować, ewentualnie ktoś Wam. Zwłaszcza jeżeli chcecie kupić nieruchomość, tak? I tu od razu mówię, bo jest ta wieża i dziewiątka mieczy. Nie odwlekajcie decyzji, zwłaszcza jeżeli nieruchomość Wam się podoba, jest w Waszych możliwościach finansowych. No i na co Wy czekacie? Przecież jeżeli jest jakaś atrakcyjna nieruchomość na rynku w dobrej cenie, to wiadomo, że zaraz jej nie będzie. I tu może tak być, że niektóre będą czekać, zwlekać, jeszcze może coś obejrzę, może coś, może coś i ktoś Was może podkupić. Jeżeli jest coś niejasnego, bo arcykapłanka też może o tym mówić. Zwłaszcza jeżeli chodzi o papiery, na przykład, nie wiem, jakaś samowola budowlana, coś z prądem nie tak, może macie własną działkę i chcecie przyłącza podłączyć, ewentualnie chcecie kupić działkę, nie ma dojazdu, drogi dojazdowej do tej działki, bądź jakieś inne, inne zmartwienia, problemy, to w połowie miesiąca się wszystko wyjaśni, tak? Bardzo szybko. I będziecie mogli przystąpić do aktu notarialnego <clears throat> po świętach. Więc tutaj działacie konkretnie, z głową i idziecie do przodu. Odchodzi do przeszłości król monet, więc być może jakiś mężczyzna, który tutaj coś zaproponuje finansowego, bądź właśnie jakieś tutaj nieruchomości. Może być też tak, że po prostu dostaliście kredyt, może wasz mężczyzna tutaj, bądź druga połówka, kobieta yy, ma jakieś środki. Może dostaliście po ojcu spadek, nie wiem, jakieś pieniądze z rodziny i będziecie mogli sobie tutaj yy, działać, tak? Oczywiście to jest też oferta pracy złożona przez mężczyznę, więc te rybki, które szukają pracy, prawdopodobnie będziecie pracować u mężczyzny. O czym myślicie? Poradzić sobie z pracą, z finansami, z wyjazdem, nie śpieszyć się z niczym, tak? No tutaj rycerz denarów jest to też mężczyzna, który powoli zmierza do celu, ale jest poważnie czymś zainteresowany, konkretny w swoich zamiarach, niesie jakieś pieniądze, niesie jakąś dobrą wiadomość, zbiera dla Was jakieś pieniądze. Tutaj mogą być też jakieś akcje charytatywne, zbiórki, żeby komuś pomóc. Na przykład powodzianom, prawda? Tutaj rybki, które czekają na odszkodowanie, decyzja zapadnie po świętach, moi kochani. Po świętach. Jakieś pismo ważne urzędowe, tak? Że Wam się należą jakieś pieniądze. Więc tym się nie denerwuje, nie denerwujcie, zwłaszcza jeżeli już złożyłyście niezbędne dokumenty. Rycerz Kielichów mówi, dobre wiadomości, uspokoisz się, odetchniesz z ulgą, bo idę do Ciebie z dobrymi wiadomościami. Wasze nastawienie trzy kielichy, więc niektórych sytuacja bawi, inni wierzą w te pozytywne zmiany, że Wam się uda, że będziecie otwierać korki od szampana, że będzie powód do radości, do, do świętowania sukcesów, tak? Liczycie też na dobrą współpracę. Bardzo wspiera Was rodzina. No i mówię, jeżeli chcecie kupić dom, mieszkanie, tutaj idzie piękna, atrakcyjna nieruchomość do Was. Tak? Więc nie wahajcie się, bo ktoś może naprawdę, no, Wisielec mówi o tym, że ja wiem, co powinienem zrobić, ale jeszcze się namyślę, zastanowię, a może przesunę to w czasie. Chyba że same jakieś problemy się tutaj kolidują, właśnie jest ta siódemka buław, ale wy przeskoczycie te problemy, bo czasami coś wyskakuje z nienacka, jak królik z kapelusza, co koliduje nam, tak, załatwianie spraw, że tego się nie spodziewaliśmy, że tam jakiegoś papierku, jakiegoś zezwolenia nie można uzyskać, a coś tam jakaś awaria, ukryta wada i w ogóle różne takie dziwne rzeczy, prawda? Więc tutaj myślę, że wszystko się wyjaśni. Będziecie mogły już definitywnie albo usiąść do jakiegoś aktu notarialnego, podpisać w ogóle dokumenty, umowy na koniec miesiąca, albo zadecydować w tej sprawie. Tak? Połowa miesiąca arcykapłanka. Wiedza, która jest potrzebna. Silne przeczucie, że coś jest nie tak. Nie śpię po nocach, zastanawiam się, martwię, bo coś mi nie gra, coś mi nie pasuje. I jest wieża, więc to może dotyczyć jakiejś nieruchomości, domu, prawda, na przykład mieszkania, firmy. Jakiejś nagłej sprawy, która wyskoczy tutaj ze zdrowiem, to co mówiłam. No ta ciąża, która może Was zaskoczyć, tak, że się tego nie spodziewaliście, zwłaszcza jeżeli już macie dzieci. To może być drugie dziecko. Eee...
To są też jakieś egzaminy, certyfikaty, dyplomy, papiery, które trzeba pozałatwiać. Stresujący jakiś tutaj okres, tak? Bo no, trzeba się wykazać cierpliwością, swoją wiedzą, mm, spokojnie, bez emocji podejść do delikatnej jakiejś sprawy. Czego się obawiacie? Piątka mieczy, konfliktu, jakiejś kłótni. I jak to się zakończy? Czy to się dobrze zakończy? Czy coś się zmieni na korzyść w tej sprawie, prawda? Jeżeli procesujecie się w jakiejś sprawie sądowej, cywilnej, nie wiem, może z jakimś urzędem, zaraz powiem Wam, wydaje mi się, że będzie dobrze, ale jeszcze dopowiemy tą Królową Mieczy, bo jakieś orzeczenie, jakieś decyzje, wydane pozwolenia będą po świętach, moi kochani, po świętach. Ta Królowa Mieczy zadecyduje. To jest też yy, uzyskanie informacji, czy zdałam te egzaminy, czy nie, czy obroniłam się, czy się nie obroniłam, czy yy, mam już ten dokument, czy nie, czy coś związane z przepisami, prawda? Co pozwala mi działać. Czy dobrze zrobiłam, że odwiesiłam działalność, czy nie? Czy uzyskałam tą dotację, to dofinansowanie, czy nie? Jakąś zapomogę, jakieś środki odszkodowawcze. Dobrze. Tak, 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 tak. I pomału będziecie mogli realizować swoje cele, swoje marzenia. Tutaj też powrót do zdrowia bądź do sprawności po operacji waszej bądź waszego dziecka. Coś związane z aparatem ruchu, tak? Czyli mówię, no noga, ręka złamana, gdzieś tam trzeba nastawiać, trzeba jakieś biodro naprawić, wstawić być może jakąś tą protezę, nie wiem. Ale będzie dobrze, kochani. Dobre wiadomości, paź buław mówi, tak? Dobre wiadomości, możesz ruszać do przodu, możesz dalej działać, już nic, nic cię nie krępuje, nic cię nie ogranicza, nic cię nie powstrzymuje. Więc nawet czy załatwiacie, mówię, sprawy sądowe, urzędowe, czy załatwiacie jakieś sprawy z nieruchomościami, czy coś związane z egzaminami, z nauką i nagle wyskoczy jak królik z kapelusza nagła sytuacja, która może Was zestresować. Po pierwsze, na spokojnie do niej podejdźcie, tak jak ta delikatna, taka spokojna, dyskretna arcykapłanka, czyli nie jakaś szklanka, znaczy szklanka, burza w szklance wody. <laughs> Tylko po prostu na spokojnie, bez żadnego jakiegoś <coughs> robienia show, bo idzie się dogadać, idzie sprawę wyjaśnić, tak żebyście zakończyli ją pozytywnie dla siebie, moje kochane rybki. Więc macie bardzo ładne czytanie. Co w związkach? W związkach widzę wisielec i król kielichów. Więc nie wiem, może chodzi o drugą, drugą rybkę, raka bądź skorpiona.
Może chodzić o to, czy zastanawiacie się, czy to jest prawdziwa miłość, czy tylko przyjaźń. Może być tak, że jesteście w stałym związku i wkradł się jakiś kryzys, no nie wiem, gdzieś tam się oddaliliście od siebie, ale wam zależy na tej relacji i będziecie walczyć o ten związek. Komuś dacie czas, tak? Nie chcecie nikogo ponaglać, nie wiem, nie chcecie niczego przyspieszać, ni- niczego wymuszać. Dajecie sobie, sobie czas albo tej osobie czas, ale widzę tutaj walkę. Widzę zmierzenie się z jakimiś trudnościami. W połowie miesiąca wyjaśni się jakaś tajemnica, wyjaśni się jakiś sekret. I teraz tak, jeżeli była to zdrada, jeżeli było to coś nie do wybaczenia względem Was, bo na przykład pojawił się trójkąt, do Was będzie należała decyzja, czy to kończycie tą wieżą. Tylko trzeba zawalczyć o dzieci, opiekę nad dziećmi, o alimenty, bo będziecie decydować pod koniec miesiąca, czy jednak dajecie kolejną szansę i ze względu na dzieci, bo macie tu rodzinę, próbujecie to sklecić dalej, tak? Eee... Niektóre rybki mogą mieć tu problem z zazdrością. Ale wydaje mi się, że wy dobrze, dobrze kojarzycie fakty, bo arcykapłanka nie jest głupia. Ona wie i ma silną intuicję. Ona potrafi łączyć kropki i wy nagle powiecie, coś mi tutaj nie pasuje. No mam takie przeczucie, chodzi za mną coś, mam z tyłu głowy, że jest coś nie tak. I albo to się wyjaśni podczas jakiejś awantury, nie wiem. Chociaż wydaje mi się, że tutaj rybki akurat takie delikatne właśnie ściągnęłam, które jednak chcą po cichutku załatwić swoje sprawy, swoje brudy pierzemy w swojej chatce, nie wychodzimy z tym na zewnątrz. Więc może być tak, że będziecie chciały po prostu same sobie to wszystko załatwić w swoim gniazdku. Natomiast będą też takie, które powiedzą dosyć. No i, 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 i pytanie, będziecie się zastanawiać, jak to się zakończy. Czy jakoś ugodowo, polubownie każdy pójdzie w swoją stronę i nie będzie takiej szarpaniny, nie będzie nerwów? Czy jednak no, trzeba będzie w sądzie tutaj ostro się, yy, no ostro zawalczyć tutaj o swoje argumenty, tak? Więc też może być taka sytuacja. Co u samotnych rybek? Kochani, jest ktoś, kto tu widać, że no jest w waszym otoczeniu. Może być zakochany, może być konkretny, ale co wam nie pasuje? Co wam nie pasuje w tej relacji? Może nie jesteście gotowe na tą relację. Może ta osoba ma dzieci z innego związku. Może rodzina, nie wiem, ma wpływ silny na was. Pamiętajcie, nikt nie decyduje o waszym życiu, nikt nie jest waszym materacem, nikt nie jest waszym, nie wiem, dyrygentem, żeby wam mówić, jak macie grać i jak macie do tej muzyki tańczyć. Idzie jakiś kielichowy mężczyzna. Idzie do was z uczuciem. On jest nieśmiały, niepewny, wrażliwy. Może to dotyczyć was.
Że wy jesteście właśnie niepewne, nie wiecie, bo nie chcecie nacisku, no chcecie, żeby to jakoś swoim rytmem szło. I będzie szło, ale może być tak, że trwa to już za długo. I trzeba będzie się określić. I będziecie podejmować decyzję na koniec miesiąca. I wydaje mi się, że dojdzie do spotkania. Dacie się namówić na randkę, bo mogą być tutaj rybki bardzo nieśmiałe, bardzo ciche, bardzo takie skromne, dyskretne, yy, które być może się boją, bo wyszły z jakiegoś już związku niedawno i nie było kolorowo, bo być może ta osoba dawała Wam wiele do wiwatu, to się dopiero niedawno zakończyło. Były kłótnie, były awantury, zaborczość, zazdrość yy, i tak dalej, i tak dalej. Było nerwowo. I rybka się zastanawia, czy mój stan emocjonalny jest na tyle gotowy, żebym mogła tutaj oddać się w pełni innemu mężczyźnie emocjonalnie. Emocjonalnie, bo na razie tutaj o jakichś, nie wiem, bliższych, że tak, bo siódemka buław jest, więc rybka <laughs> stoi, pilnuje ani kroku dalej. Możesz podejść na, na bezpieczną odległość, ale kochany, moja strefa prywatności to jest moje sakrum. Na razie ja jeszcze nie jestem gotowa Cię tam wpuścić. Chodzi o buławy, więc domyślcie się, fizyczność, intymność i tak dalej. To, to nawet nie ma mowy. Ale więź emocjonalna, duchowa, czyli przyjacielskie rozmowy, spotkanie, wyjście gdzieś razem, jak najbardziej tak i musicie się na to otworzyć. A jeżeli nie radzicie sobie z czymś, to trzeba tutaj pomóc, dać sobie pomóc specjaliście. Tutaj pewne uczucie też może Was zaskoczyć. Z arcykapłanki ktoś, kto do tej pory był nieśmiały, no ukryty, tak, skrycie się gdzieś tam podkochiwał, nagle daje jasny sygnał. Mnie na tobie zależy, ja ciebie bardzo lubię. Dajmy sobie szansę, daj się zaprosić na tą kawę. No i rybka pójdzie. Eee, I bardzo się ucieszy na to spotkanie. I to może coś zmienić się w waszej sytuacji, tak? Więc nie bójcie się tych nagłych zmian, bo dla niektórych może to się dziać za szybko. Nie wrzucajcie wszystkich do jednego wora. Jeżeli jeden zdradził bądź inna zdradziła, to nie znaczy, że wszyscy tacy są. A jeżeli czujecie, że nie jesteście gotowi na nowy związek, delikatnie o tym zakomunikujcie. Tak? No dobrze. Bardzo taki miesiąc przed Wami do przemyślenia i wsłuchania się w siebie. Czego Ty tak naprawdę, rybko, chcesz? Jakie masz przeczucie względem tej sytuacji, względem tej osoby i nie rób nic na przekór sobie. Daj sobie czas. Ale bez przesady też nie odwlekaj czegoś, co być może jest nieuniknione, bo możesz na tym stracić. Dobrze, i jakie jest przesłanie tutaj dla Was? Przesłanie anielskie.
Czytania miłosne będą bardziej rozszerzone, typowo już na miłość, więc bądźcie cierpliwe. Ja i tak gonię teraz z tymi czytaniami, już głos mi naprawdę siada, więc no proszę Was, doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, a filmy są długie, naprawdę. Więc dziękuję, że jesteście wyrozumiali i że oglądacie moje filmy, ja to bardzo cenię. I teraz poproszę o piękną wskazówkę anielską dla Was. Co tam anioły chcą Wam przekazać na piękny grudzień? Słuchaj. No, mówią, mowa jest srebrem, milczenie złotem. Słuchaj. Dlatego to wyciszenie w tej arcykapłance. Nie rób szumu, nie wchodź w dyskusje jakieś, awantury, sprzeczki, nie nagłaśniaj tego. Zrób to w ciszy. Cokolwiek to jest, o czym tutaj się dzieje, o czym tutaj karty mówią, tak?
Piękna karta. I czytamy. Wycisz umysł, ukochany, i posłuchaj naszego zapewnienia, że zadbano już o wszystko. Zachowaj spokój i otwartość, nie martwiąc się w sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy nas szybko i wyraźnie, dlatego prosimy Cię, słuchaj.
No, arcykapłanka to jest też taka osoba bardzo, bardzo rozwinięta duchowo. O pewnych zdolnościach. Ona słyszy, widzi coś, czego przeciętny człowiek nie rozumie. Ma silną intuicję, ma prorocze sny, znaki. Może wystarczy faktycznie wyciszyć umysł i pomyśleć, rozejrzeć się dookoła. Przyjdą rozwiązania. Nie działać radykalnie, pochopnie i głośno w tej sprawie, o której tutaj jest mowa. Tak? No i mówię, te rybki, które tutaj też o jakieś odszkodowania związane z awarią domu, mieszkania, dostaniecie, kochani, dostaniecie. Macie ubezpieczenie, macie umowę, nie stresujcie się, będą korzystne decyzje na koniec miesiąca. Bo wy się tu staracie o jakieś pieniądze, o jakieś środki. Praca też będzie, zaczynacie już, kochani, yy, od nowego roku być może, tak? Już działacie, zapadną korzystne dla Was decyzje. Więc to jest fajny miesiąc, tylko na spokojnie, bez nerwów i nie stresujcie się tak. Bo dziewiątka mieczy i rycerz kielichów to jest takie właśnie przeżywanie, obgryzanie paznokci, bezsenne noce, Boże, jak to się skończy i w ogóle same siebie nadręcza, zadręczacie. Wyciszyć umysł, co ma być, to będzie, a będzie dobrze. Będzie dobrze.
Moi kochani, to tyle. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego miesiąca. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Może dla jednej rybki, może dla kilku, ja tego nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.